Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam zrobić dla Was rundkę dotyczącą brania odpowiedzialności za siebie. Jedna osoba na YouTubie prosiła mnie o tą rundkę już od dawna i teraz właśnie mam chwilkę czasu, mogę ją zrobić. Temat odpowiedzialności za siebie jest w ogóle takim dość, dość grubym tematem, bo jest takie wrażenie, że cała ta wędrówka nasza na tej ziemi prowadzi do tego, żeby nauczyć się odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, za to, kim się jest, za to, jaki się ma potencjał, za to, z jakimi darami się przyszło na ten świat. I kiedy człowiek jest w stanie wziąć za to odpowiedzialność, wtedy nie tylko siebie lepiej zna, ale również może żyć jakby w pełni, może żyć ze swojego wnętrza, może cieszyć się życiem, może być autentyczny i do tego właśnie potrzebne jest wzięcie odpowiedzialności za siebie. Natomiast zdarza się, że kiedy jesteśmy jeszcze dziećmi i uczymy się dopiero, czym jest odpowiedzialność, jeszcze nie potrafimy jej wziąć i tą odpowiedzialność biorą za nas rodzice, to uczenie się tej odpowiedzialności za siebie nie, nie przebiega prawidłowo. Może na przykład przyczyniać się do tego to, że rodzice są nadmiernie lękowi, boją się o dziecko, boją się, że sobie nie da rady, więc jakby robią wszystko za dziecko, myśląc, że tak naprawdę robią dobrze, że robią przysługę, że ułatwiają dziecku życie. Natomiast dziecko tak naprawdę nigdy nie uczy się, jak podejmować własne decyzje, jak wybierać dla siebie, nie uczy się pewności siebie, no bo ciągle żyje w tej niepewności, że, że samo nie potrafi, no bo mama i tata robią to za nie. Inną przyczyną może być też to, kiedy rodzice są na przykład nadmiernie krytyczni i dziecko wie, czego chce i chce podjąć decyzję i chce wziąć odpowiedzialność za, za swoje wybory, a rodzice ciągle to potępiają, ciągle wyśmiewają, ciągle mówią, że to głupie, ciągle mówią, że coś innego jest lepsze czy ważniejsze. I dziecko po prostu nie uczy się tej pewności siebie i tego, że to, co lubi, to, co jest jego, to, co czuje gdzieś głęboko w środku, jest wartościowe i że ktokolwiek to, to będzie to chciał, czy, czy z tego korzystał, czy to podziwiał. I człowiek rośnie, wchodzi potem w dorosłe życie i ma kłopot właśnie z tym, żeby wziąć odpowiedzialność za siebie. Po prostu boi się wziąć odpowiedzialności za siebie, bo jest przetrenowany do tego, że inni wiedzą lepiej, inni podejmują decyzje za mnie, lepiej oddać komuś tą decyzję, czy wybrać, bo wtedy nikt nie nakrzyczy albo nikt nie potępi i będzie bezpieczniej. Więc jeśli masz, jeśli zmagasz się właśnie z takim problemem brania odpowiedzialności za siebie, to jest to rundka dla ciebie.
I zacznijmy od punktu karate i powtarzaj. Mimo że czuję ten strach przed wzięciem odpowiedzialności, boję się, że popełnię błąd i ktoś mnie oskarży, wyśmieje. Boję się konsekwencji. To teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Mimo że boję się wziąć odpowiedzialności za siebie. Po prostu nie wiem, jak to się robi. Bo zawsze mnie wyręczano albo mówiono mi, że robię źle. Więc po prostu boję się odpowiadać za siebie. To teraz akceptuję siebie i to, co czuję. Mimo że czuję ten strach przed wzięciem odpowiedzialności za siebie. Bo nigdy mi nie pozwolono na to. Zawsze ktoś wiedział lepiej. Zawsze ktoś wybierał dla mnie i za mnie. Zawsze mówiono mi, że to, co ja chcę, jest złe. To teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Brew. Ten lęk przed wzięciem odpowiedzialności. Bok oka, boję się, że kiedy wybiorę i podejmę decyzję, pod okiem to stanie się coś złego. Pod nosem boję się tego, co moje. Broda, bo zawsze to podważano. Obojczyk, albo to krytykowali, albo się wyśmiewali. Pod pachą, albo nie wierzyli we mnie i mówili, że wiedzą lepiej. Głowa, że lepiej jest ich słuchać, bo tylko wtedy będę mieć bezpieczeństwo. Brew, więc zamiast uczyć się siebie, swoich decyzji, bok oka i tego, że okej jest być odpowiedzialnym za coś. Pod okiem rodziła się we mnie tylko ta wątpliwość. Pod nosem, że to, co czuję i to, co jest moje i to, co chcę, broda doprowadzi mnie tylko do jakiejś katastrofy.
Obojczyk doprowadzi mnie do jakiegoś upadku, do czegoś gorszego. Pod pachą po prostu boję się, że to, co jest moje, jest niewłaściwe. Głowa i czuję, jak to mnie ogranicza. Brew, bo ciągle czekam, aż ktoś zdecyduje za mnie. Bok oka, więc żyję w tej niemocy. Pod okiem żyję w tym ciągłym uzależnianiu siebie od innych. Pod nosem czuję już zmęczenie tym wszystkim. Broda, przykro mi, że nikt nie nauczył mnie, że jestem okej. Obojczyk, że to, co przyniosłam, przyniosłem na ten świat. Pod pachą jest dobre i wartościowe. Głowa, ale nie chcę, żeby mnie to zatrzymywało nadal. Brew przed byciem sobą, życiem swoją ścieżką. Bok oka, mam jeszcze czas przed sobą, żeby to odkręcić. Pod okiem uwalniam się od bycia niewolnikiem innych. Pod nosem uwalniam się od zrzucania odpowiedzialności na nich. Broda, oni wcale nie wiedzą lepiej. Obojczyk, oni nigdy nie będą mnie znać tak, jak ja mogę poznać siebie. Głowa, to nic, że nikt mnie tego nie nauczył. Brew, teraz już nic mnie nie zatrzymuje przed tym. Bok oka, jedyne co mnie powstrzymuje, to tylko ten zły nawyk. Pod okiem to złe stare przekonanie. Pod nosem, ale tak naprawdę to jest tylko w mojej pamięci. Broda, w tu i teraz jestem żywą osobą. Obojczyk, która ma żywy dostęp do swojego żywego środka. Pod pachą i tylko ja mam do tego dostęp. Głowa, tylko ja mogę siebie poznać naprawdę.
Brew i wreszcie się na to otwieram. Bok oka, uwalniam ten stary schemat z mojego domu. Pod okiem wybieram wreszcie siebie i to, kim jestem. Pod nosem odpowiedzialność za siebie to jest prawdziwa i jedyna wolność. Broda, mogę odpowiadać za to, kim jestem, za to, co mam. Obojczyk, mogę odpowiadać za to, czego nie wiem i za swoje pomyłki. Pod pachą, bo każda osoba na tej ziemi ma tą samą ścieżkę. Głowa jest to ścieżka nauki, rozwoju i poznawania siebie i życia. Brew, każdy za to odpowiada. Bok oka, każdy ma swoje sukcesy i upadki. Pod okiem, każdy idzie do przodu, każdy czasem się zatrzyma. Pod nosem, wszyscy jesteśmy w tej samej rzeczywistości. Broda, pozwalam sobie wreszcie odpowiadać za siebie, bo to jest dobre. Obojczyk, to mi daje prawdziwą moc i wolność. Pod pachą i nie muszę się już bać, że komuś się to nie będzie podobać. Głowa, bo jedyna osoba, której ma się to podobać, jestem ja. I weź głęboki oddech.